Maria Konopnicka o krasnoludkach i sierotce Marysi. Czy to bajka, czy nie bajka? Myślcie sobie, jako chcecie. A ja przecież wam powiadam, krasnoludki są na świecie. Naród wielce osobliwy, drobny niby ziarnka w bani. Jeśli które z was nie wierzy, niech zapyta starej niani. W górach, w jamach, pod kamykiem, na zapiecku czy w komorze siedzą sobie krasnoludki w byle jakiej mysiej norze. Pod kominkiem czy pod progiem wszędzie ich napotkać można. Czasem który za kucharkę poobraca pieczeń z rożna. Czasem skwarków porwie z rynki albo liźnie cukru nieco i pozbiera okruszynki, co ze stołów obiad lecą. Czasem w stajni z bicza trzaśnie, koniom spląta długie grzywy. Czasem dzieciom prawi baśnie, istne cuda, istne dziwy. Gdzie chce, wejdzie, co chce, zrobi. Jak cień chyżo, jak cień cicho. Nie odżegnać się od niego, takie sprytne małe licho. Zresztą myślcie, jako chcecie, czy kto chwali, czy kto gani. Krasnoludki są na świecie, spytajcie się tylko niani. Drogie dzieci, drodzy czytelnicy, bardzo serdecznie dziękuję, że byliście z nami przez ten tydzień. To już ostatnia bajka w ramach naszego cyklu Opowiem Ci bajkę wieczorynki z biblioteki, które nakręciliśmy dla Was w ramach Tygodnia Bibliotek. Mam nadzieję, że wszystkie bajeczki podobały się Wam. Jeżeli ktoś nie mógł być z nami codziennie o godzinie 19, serdecznie zapraszamy na nasz profil na Facebooku, a także kanał na YouTubie, gdzie w każdym dowolnym momencie możecie wrócić do tych bajek i odtworzyć je sobie. Dziś już bardzo serdecznie dziękuję i życzę słodkich snów. Dobranoc.